Cześć Kacper.
Cześć.
Wybraliśmy się dzisiaj do, do Lidzbarka, to w sumie daleko nie mieliśmy. Nad rzekę Łynę, żebyśmy sobie po pół kilometra <laughs> mieliśmy.
No, pół kilometra mieliśmy. Poważna wyprawa, bardzo daleka.
Tak, żebyśmy sobie potrenowali. Dzisiaj będziemy łowić prawdopodobnie płocie. Prawdopodobnie. Jeszcze nie wiemy. Bo byliśmy tutaj w marcu chyba, co?
To kwiecień był gdzie?
Kwie- a nie, w kwietniu byliśmy tu ostatni raz. Jeszcze jak śnieg leżał, także Kacper teraz będzie przygotowywał zanętę standardową, rzekę z płocią, tak? Rzekę, rzekę i płoć będziesz mieszał.
Tak, dzisiaj nie będzie standardowo.
A, nie standardowo.
Mhm. Troszeczkę się przeliczyłem z uciągiem. Myślałem, że będzie płynęło tak chociaż troszeczkę szybciej, ale uciąg jest bardzo niewielki.
Mhm.
Niestety najlżejszy spławik, jaki mam, to jest cztery gramy. Chociaż tutaj spokojnie można by łowić nawet bombką dwugramową. Niestety nie spodziewałem się, że to aż tak wolno będzie płynęło. Jest to odcinek właśnie taki jak na Łynę, wolno płynący, średnio głęboki. Nie wiem, tu będą może ze dwa metry wody. I tu mamy teraz połowę sierpnia. Nie, więcej jest.
dwudziesty trzeci chyba dzisiaj, tak? Czy drugi?
No to już prawie koniec sierpnia.
Coś takiego.
I to jest tutaj najlepszy okres na płoć. Zawsze.
Ponoć ładne, duże płocie można złowić, tak?
Tak, raz, w, tym bardziej, że na razie nie ma za bardzo słońca. Jest szansa, że złowimy ładne płocie. Jest to odcinek taki, na który przyjeżdżam rzadko z tego względu, że tutaj nie łowi się dużo ryb. Ja tu nigdy więcej jak te cztery kilo to, to nie pamiętam, żebym złowił.
Mhm.
I nawet się ostatnio zastanawiałem, czy było to związane z tym, że źle tutaj nęciłem. I mi się wydaje, że tutaj e, troszeczkę za lekko nęciłem, bo mylił mnie ten nieduży uciąg i stosowałem lekkie gliny, lekkie zanęty i te płotki łowiłem zazwyczaj bardzo krótko. Dzisiaj mimo niedużego uciągu chcę zrobić taką specyficzną mieszankę, bo jednocześnie będzie bardzo ciężka, kleista, ale będzie miała taką konsystencję nie do końca domoczoną, dzięki czemu ona będzie, te kule będą twarde, mocno sklejone, ale będą cały czas się sypały i, i chcę zobaczyć właśnie, czy taka zanęta spowoduje, że złowię więcej płoci.
Mhm.
Tym bardziej, że mamy dobry okres na ten odcinek. Woda jest taka No troszeczkę za czysta, mogła być troszeczkę bardziej mętna, ale nie jest zła. Wszystko nam sprzyja, jest stabilna pogoda, nie ma za bardzo słońca, nie ma upału. Wszystko wskazuje, że powinniśmy coś łowić. No i chcę zobaczyć, czy ta mieszanka, którą sobie wymyśliłem, zadziała. No ten uciąg naprawdę jest niewielki i zobaczymy, zobaczymy.
No to... No to działaj.
A, teraz tak. Też nie wiem, czy nie błędem było moim tej, że podawałem mało zanęty, dlatego też dzisiaj przygotuję dużo zanęty. Być może nie zużyję całej, ale przygotuję dużo.
Mhm.
I to będzie troszeczkę inaczej niż zwykle, bo zazwyczaj daję dwie lub trzy części zanęty rzeka do jednej części płoci, a dzisiaj damy pół na pół, czyli dwa kilogramy rzeki,
Aha. I dwa kilogramy płoci. Mhm.
dwa kilogramy płoci. Czyli taka już yy, troszeczkę bardziej właśnie pracująca mieszanka. Jest wiadomo, będzie drobniejsza, bardziej taka właśnie na ten uciąg wydaje się będzie, że to będzie optymalne. A, do wiadra rzucimy. I do tego, co ciekawe, właśnie zazwyczaj dawałem y, takie mało klejące gliny. Raz, że stosowałem tutaj typowo płociowe zanęty kanałowe, to dawałem jeszcze niezbyt ciężką i kleistą glinę. A dzisiaj dam najbardziej kleistą glinę w całej mojej ofercie, Dobro Lemrzeka.
A teraz dobre lę.
Jest to taka glina, chcę uzyskać taki efekt, że przy niedużym nawilżeniu kulę będzie można bardzo mocno skleić, a dzięki temu, że nie będzie to mocno namoczone, ta zanęta będzie się sypała.
Mhm.
W przypadku, gdy z tą gliną mocno namoczymy kulę, zrobi, zrobi nam się taki naprawdę tęgie kluchy, które by tutaj zwyczajnie w świecie stały i w ogóle się nie rozmywały, ale to tutaj na pewno nie działa, także na płoć zanęta musi się sypać, musi smużyć. I do zanęty dodam jeszcze minerału płociowego, jeżeli nie zapomniałem, a raczej suchy.
Suchy czy mokry? A, suchego do smażenia.
I do zanęty dam yy, cztery paczki gliny, czyli objętościowo będzie to pół na pół.
Mhm.
No i zobaczymy, czy ta koncepcja yy, zadziała. Czyli jeszcze raz, yy, dajemy dużo zanęty, pół na pół z gliną, glinę najbardziej klejącą, jaką w ogóle yy, mam w ofercie, czyli Doble Lemrzekę, i będziemy formowali kule mocno, bardzo twarde, ale niekoniecznie bardzo wilgotne. Też oczywiście to będzie w trzech konsystencjach, przy czym ta najbardziej domoczona to będzie taka jak zazwyczaj jest to, powiedzmy, ta konsystencja środkowa.
Mhm.
Czyli te kule muszą się powoli wymywać, ale te cząsteczki mają nie, leży, nie, nie dywanować, tylko mają być delikatnie się snuć po dnie. Czyli ta zanęta też nie może być nie wiadomo jak mokra.
No i dlatego też dałem płoci. Patrząc na ten uciąg, mogłem dać trzy płocie z jedną rzeką nawet. No ale myślę, że to nie przeszkodzi. Dobrze, zanętę mamy wymieszaną.
Teraz ją dowilżysz.
Delikatnie nawilżymy. O. Nawilżymy zanętę i przystąpimy do przygotowania stanowiska. Łowiliśmy tutaj właśnie w kwietniu, tylko wtedy byliśmy tam dalej.
Tam dalej, tak.
Tam uciąg byłby większy, bo tutaj łowi ona, ta rzeka w tym miejscu, w którym jesteśmy, się mocno rozszerza. Myślę, że ma około tutaj dwudziestu pięciu metrów. I tam się zwęża i ten uciąg się kumuluje, jest troszeczkę większy. Tutaj właśnie się łowi albo w sierpniu, albo w takich skrajnych warunkach, gdzieś zimą i późną jesienią, wczesną wiosną, bo tutaj na początku szybko się pojawiają właśnie ładne płotki.
Mhm. Zanętę już dowilżyłeś.
Tak, teraz przygotujemy glinę.
Przygotuję. Mhm.
Doble Lem ma to do siebie, że prosto z paczki jest taka, żeby ewentualnie sklejać czerwone robaki co, przy, przy, czy jokersa, ale bo jest dość sucha i w przypadku, kiedy jakieś robaczki uwalniają troszeczkę wody, to ona jest wtedy optymalna. Natomiast do zanęty, żeby ją zastosować, będę ją lekko dowilżał. Będę chciał zrobić tak, że glina będzie lekko tak jakby przemoczona, natomiast zanęta będzie tak optymalnie nawilżona.
Mhm.
Nie będę zanęty przemaczał tak jak zwykle. Czyli glina musi być po to przemoczona, żeby w bilansie wody z zanętą, jak to się wszystko wymiesza, żeby to wyszła taka konsystencja w miarę optymalna. Dajemy cztery paczki. Tak, ta glina jest lekko, ona jest tak celowo właśnie pakowana lekko za sucha, żeby można było sobie ją odpowiednio dowilżyć, przygotować.
Dowilżyć. Mhm.
Tym bardziej, że zaraz pokażę, że jest to sprawa banalnie prosta. O, no naprawdę, tak do użycia, do robaczków to już nic z nią nie trzeba by było robić. Natomiast do zanęty ja robię o tak, że w ten sposób. Nie potrzeba żadnego atomizera. To jest rzecz nie... W ogóle przy mieszankach bogatych w zanętę atomizer nie jest nam koniecznie potrzebny. O, i sobie to ja robię oczywiście przed przetarciem przez sito. Niektórzy najpierw przecierają glinę, potem ją dowilżają, co w ogóle nie jest potrzebne. To jest tylko strata, niepotrzebna strata czasu. O, już ta glina jest taka, czyli tej wody dodałem, nie wiem, nawet nie pół szklanki i ona już moim zdaniem jest dobra, przy czym ja jeszcze delikatnie ją dowilżę, ale to już trzeba,
Uważać tak, żeby jej nie przemoczyć.
tak, taką już można było od biedy zostawić.
Mhm.
O, idealnie. Dodam jeszcze tutaj przed przetarciem Sweet Magica, jeżeli nie zapomniałem. O, no właśnie. Kurczę. Minerał wziąłem, ale nie wziąłem Sweet Magica. Ale to pójdziesz potem do samochodu i to, to dodamy w, w, przed klejeniem kul. Także glina gotowa. Teraz ją tylko przytrzemy na trzy milimetrowym sicie i potem rozłożymy stanowisko, jeszcze parę razy dowilżymy zanętę, połączymy i będziemy działać.
Mhm. Na trzy milimetrowym sicie będziesz przecierał?
O, ładna płoć się tam sprawiła. Tak, tak, na trzy milimetrowym. Gliny, które stosuję do, na dwumilimetrowym glin, sicie glinę przecieram wyłącznie yy, do, do Jokersa.
Mhm.
Jak ma służyć do podania Jokersa, to wtedy tak, a tak przecieram na trójce. Glina jest bardzo kleista, ją się trudno przeciera na sicie, taką domoczoną, bo półsuchą to oczywiście dobrze, ale nie jest to...
Tu. Mhm. A do zanęty będziesz używał tę bułkę fluo? Tą widzę, że masz kolorową.
Wiesz co, miałem używać, ale ze względu na tak mały uciąg nie zastosuję.
Aha.
Zastosuję, tutaj mam o dwieście, nie, nie ma dwieście, sto pięćdziesiąt mililitrów parzonej pinki.
Mhm.
Bardzo ładnie zaparzona, co widać. Ładnie się prezentuje.
Mhm.
I tutaj mam jeszcze też mrożone białe robaki, jakieś mi zostały z zawodów, ale to też raczej nie będę tego stosował. Fluo lepsze jest, jak jest duży uciąg. Tak jest, myślę, że cząsteczki fluo są za ciężkie, żeby przez tak niewielki nurt były wymywane. A nie chcę też karmić niepotrzebnie ryb.
No tak, bo nie wiadomo, bo ich mało.
Wystarczy, że zanętą będą się karmiły. Ta zanęta nawet nie może za bardzo zalegać w łowisku, bo byłaby zbyt łatwym kąskiem dla ryb i one by się za szybko nasycały.
No, przetrzeć taką glinę to nie lada zadanie, co?
Tak, to jest trudna sprawa.
<laughs>
Sam widziałeś cztery paczki gliny, myślę, że z dziesięć minut na pewno.
No, na pewno.
Och. Także glina gotowa. Teraz jeszcze dowilżymy zanętę, bo ona mocno wyschła.
O, glina gotowa. Teraz zanętę dowilżymy, bo ze względu na duży udział zanęty płoć, ona wyschła mocno.
Mhm.
Jeszcze raz przed połączeniem z gliną ją dowilżymy. Ten typ zanęty, który chcę przygotować, jest moim zdaniem najtrudniejszy do zrobienia, bo nie problem moim zdaniem zrobić taką zanętę, która powoli jest mocno dowilżona, powoli się rozmywa, ale, ale niekoniecznie te cząsteczki odpływają nam ze stanowiska. Natomiast taką, gdzie zanęta faktycznie puszcza smugę, sypie się mocno po dnie ścieli, to myślę, że to nie jest łatwe. Trzeba... Rolę tu odgrywa właśnie dobranie zanęty i ilość gliny i ilości wody w tym wszystkim. Teraz.
A jeżeli byś przemoczył tą zanętę, to już się nie nadaje.
Znaczy to nie byłoby aż to, to nie jest aż takie ważne, myślę, bo glina i tak by ją osuszyła, ale oczywiście trzeba tego unikać.
Mhm.
To raczej decydujące jest to ostateczne połączenie i wymieszanie i dowilżenie. Żeby to wyczuć ten moment, kiedy już formować kulę.
Minerały dosypałeś do zanęty, tak?
Tak, minerału. Zanęta już jest taka optymalnie nawilżona. Minerału dałem niewiele, bo gdzieś myślę, że około dwieście gram. Sama zanęta jest sama z siebie dość pracująca, także yy, nie ma potrzeby yy, dawać tego więcej. Więcej minerału daje właśnie na większy uciąg, kiedy ta zanęta jest mocno tęga, że mimo, że kula stoi, to żeby coś tam z niej dymiło.
Mhm.
Natomiast tutaj nie ma takiej potrzeby. Teraz jeszcze raz ostatni, delikatnie tą zanętę dowilżę i przytrzemy ją na sicie. Tylko nie jak zazwyczaj pokazywałem na dużych uciągach, że na sicie cztero-pięć milimetrowym, tylko na drobnym sicie takim jak do gliny.
Na trzy milimetrowym. Na, na trójce.
Tak, tak. Chodzi o to, żeby ta zanęta była drobniejsza, pulchniejsza.
Mhm.
Yy, okazało się, że uciąg jest, tak jak mówiłem, niewielki, bo czterogramowy listek jest tutaj już taki optymalny, można powiedzieć.
A gdzie my się to położyliśmy? A, tu jest. Czterogramowy, myślę, że najskuteczniejszy będzie czterogramowy listek lub pięciogramowa bombka. Mam też liścia sześć gram, ale on już jest ciężki. To w sytuacji, kiedy ryby by bardzo dobrze żerowały, to może by to zdało egzamin. Minerał właśnie nadaje taką y, ładną brązową, brązową barwę. Tak jak mówię, nie dodaję już pieczywka fluo.
Mhm. Żeby ich nie przekarmiać.
Tak, tu i tak jest w tej zanęcie wystarczająco tego pieczywa. Te pieczywo miało za zadanie pracować.
Mhm.
Miałem je dodać w ostatniej fazie przed lepieniem kul, ale o, tu widać grubsze cząsteczki z zanęty rzeka zostają. To jest kukurydza. Zanęty będzie dużo, na początek wrzucimy, myślę, że z dwanaście kul, dwanaście, czternaście w trzech stopniach nawilżenia, przy czym te nawet najbardziej sklejone nie będą mocno domoczone. Jak zazwyczaj wychodziłem z założenia, że to zanęta ma kleić mieszankę, to dzisiaj tą mieszankę ma kleić nie tyle zanęta, co glina.
Mhm.
Zanęta ma się wymywać. Teraz przy takim drobnym sicie widać najgrubsze cząsteczki zanęty. To jest kukurydza z zanęty rzeka. Kukurydza to jest taki chyba jeden kluczowy składnik właśnie na rzeki. Te cząsteczki ładnie się odrywają od kul i zalegają na dnie.
A jeszcze dowilżasz?
Tak, to jest te dowilżenie.
Końcowe?
Tak, zanęta była sama w sobie optymalnie nawilżona, jednak glina jest nieco mniej wilgotna aniżeli zanęta. I stąd chcę ten bilans wodny wyrównać, że jak już dodam gliny, żeby mi się to suche jak pieprz nie zrobiło. O. Teraz pierwszą zawsze wsypuję na dół wiadra glinę.
Mhm.
Jak się okazało, Sweet Magica nie było jednak w samochodzie.
Bo oddaliśmy ostatnio na nagrody.
Tak, chyba na nagrodę.
Ja nawet w torebce miałam, to też oddałam.
No i sobie musimy jakoś, ale myślę, że sobie poradzimy. Nie ma to takiego aż znaczenia. Najpierw glina do wiadra, bo jest cięższa, a potem zanęta.
A później. Mhm.
I mieszamy wszystko razem. Delikatnie, żeby się grudy nie porobiły w pierwszej fazie trzeba mieszać. A potem można już troszeczkę. Zanęta będzie miała naturalny brązowy kolor.
Wyszło nam tego bardzo dużo, ale tam jeżeli będą ryby, to byśmy może nawet z pięć godzin powędkowali. Jest dobra pogoda. Jak nie będzie ryb, to skończymy po trzy cztery godzinach. Łowisko mnie zaskoczyło swoją głębokością, bo jest, myślę, że troszeczkę ponad dwa metry głębokości. To jest bardzo dobry znak, bo jest czysta woda i ta głębokość pozwoli... Przejrzysta jest woda mocno. Chociaż ostatnio nawet trochę padało, ale jednak ta woda się nie zabrudziła. Trzeba to dokładnie wymieszać. Widać, że dzięki temu, że była dobrze przygotowana zanęta, dobrze przygotowana glina, wszystko jest bardzo takie jednorodne, sypkie do-, i dobrze kleiste. To nie jest mokre, ale się świetnie klei.
Mhm.
To właśnie zapewnia nam dobra glina. Klejąca mocno. I tak to wygląda. Jeszcze to przemieszać trzeba, żeby tu nigdzie nam nie została jakaś część niejedno.
A do tego będziesz dodawała jakieś robaki?
Tak, a właśnie, żeby nadaremno nie mieszać, to widzisz, ja zawsze zapominam.
<laughs> Nie mieszać.
To sto pięćdziesiąt mililitrów pinki.
To. Mhm.
To jest mało robaczków, ale mi się wydaje, że na łynie to nie są zawody, tu ryby nie są rozpieszczone i im w zupełności wystarcza zanęta. Natomiast tak, robaczki są sparzone, wyglądają, jakby były żywe.
Widać, że są dobrze sparzone. Tak.
Sama zanęta y, tutaj na łynie wystarcza, podczas gdy tu byłaby większa presja wędkarska, zawody, ryby by poznały, co to są robaczki.
To trzeba byłoby je bardziej rozpieścić, a tak to.
Tak, to byśmy musieli je tutaj właśnie mniej zanęty wrzucać, a troszeczkę więcej, myślę, wtedy pinki, kasterów i w skrajnych przypadkach jokersa. A tak tutaj pinka jest tylko takim urozmaiceniem całej mieszanki. Nawet uważam, że w poprzednich latach, jak się uczyłem jeszcze łowić, błędem, który popełniałem, była duża ilość pieczywa fluo, którą dodawałem. Dodawałem nawet po pół kilograma tego pieczywa fluo i przez to te ryby na początku wchodziły, se-, selektywnie, całkowicie selektywnie wyjadały te fluo, najadały się i nie brały, zwyczajnie w świecie nie brały.
A później się najadły i... Mhm.
Musiałem wtedy łowić bardzo lekkimi zestawami i nie łowiłem tak jak teraz, często łowię dobrze ponad dziesięć kilogramów ryb w parę godzin, to łowiłem trzy cztery kilogramy na tych samych odcinkach rzeki. I to mi właśnie Zbyszek Milewski wytłumaczył, że to na tym polegał ten błąd.
Że przynęta na haczyku była mniej atrakcyjna niż te kolorowe pieczywko. Także to nie jest do końca dobre tak tego fluo dużo sypać. O, mamy super wyrobioną zanętę. Także o, wyszło to perfekcyjnie. Tak jak, tak jak sobie to wymyśliłem, tak mi to wyszło. O, dużo tego, ale myślę, że to o to chodziło. O, super. Klei mocno, a jednocześnie jest bardzo pulchne. To będzie ładnie się sypało w wodzie. Jak będą płotki, to myślę, że, że będziemy je łowić. Nie będą miały wyjścia.
Mhm.
Muszą w tym żerować.
Pierwsza kula.
Tak. Mimo że wszystko jest suche dosyć, to się fajnie klei. Ta kula, myślę, że w ciągu dwudziestu minut całkowicie się rozsypie.
Mhm.
Takich kul zrobię około pięciu. pięć zrobię takich delikatnie wilgotniejszych i pięć takich w sumie dobrze sklejonych będzie. Żeby zatrzymać rybę, około czterech litrów mieszanki zostawiłem sobie na donęcanie z kubka. Teraz robimy pięć kulek właśnie takich.
No takich kul bardziej.
Tak. Delikatnie je ściskam, ale to idzie z tego ulepić kulę. Myślę, że wyszło to naprawdę super. Tutaj właśnie popełniałem błąd, dawałem e, zanęty nie dość, że mało takie klejące, to jeszcze dawałem tutaj gliny, coś rzędu pół na pół rzeczna z rozpraszającą argilą i to nie było dobre. Łowiłem ryby zazwyczaj przez piętnaście minut. I początkowo myślałem, że właśnie to była kwestia, że tu jest mało ryb. No i być może tak jest oczywiście, ale to się okaże dzisiaj. Jeżeli przy tej zanęcie znowu nie, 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 nie będzie większego, lepszego rezultatu, to znaczy, że tutaj zwyczajnie w świecie nie ma dużo tej ryby.
Mhm.
Może wygląda to niewiarygodnie, że to są oczyszczone ścieki, ale to są oczyszczone ścieki yy, z mleczarni.
A mamy tu mleko.
Kule są twardsze niż zwykle, ale wyraźnie lżejsze.
Mhm. No uklei łowić nie będziesz, także ci niepotrzebne.
Ścieki są, a? Nie, to nie, to mamy.
<laughs> A.
To pięć haczyków to wystarczy. Tutaj zaczep... Zestaw bomb, bombki nie można tak mocno przytrzymać jak liścia, przez to ta przynęta agresywniej jest prowadzona. O, ale jakie delikatne branie, ale i ryba nieduża.
Na razie jeszcze się musimy pasować. Przynęta to jest jedna pinka, jeden duży robak i to jest tak jakby skuteczniejsze i też zacząłem łowić już ze styku. Brania są delikatne, to już takie łowienie coś pomiędzy rzeką a kanałem. O. To ani takie typowo jak na rzekę nie jest łowienie, ani jak na kanale. Proszę, wszystkie bez wyjątku
O, ale mają, pokaż.
nafutrowany jest niesamowicie zanętą.
O, no.
O, ale ładne branie było. I widać już ryby zdecydowanie coraz bliżej zanęty są. Coraz bliżej zanęty. Numer szesnaście to było za topornie, w ogóle ryby nie brały, nie było wcale brań.
Mhm.
Natomiast listek czterogramowy, nawet optymalny byłby trzy gramy list. Największa ryba dzisiaj. Nazwać tylko takimi nieskutecznymi.
No jeden zadał pytanie, po co pan łowi, jak pan i taki, jak pan je wypuszcza?
No właśnie.